To jest dysk, który wrócił od Państwa z reklamacji. Tu są jego numery seryjne. Podłączony jest przez przejściówkę. I za chwilę podłączę go do komputera. Proszę bardzo. Jest podłączony. Proszę bardzo, mija 20 sekund i dysk zostaje wykryty po 20 sekundach. Jeszcze raz. Wyłączyłem. Cóż, słychać odgłosy, prawda? Jeszcze raz włączam. Czas start. Około 23-24 sekund potrzebuje ten dysk, żeby się uruchomić. Dodam jeszcze, że dysk nie ma żadnych uszkodzeń mechanicznych i ma nienaruszoną plombę.